Uważaj!
Uważaj, żeby cię nie przejechał teraz.
Drugi tam biegnie.
Plecy, nie? Amfibia, pamiętaj. Amfibia, amfibia. Dobra, mamy amfibię, nice.
Ale wyjaśnieni, Boże.
Kurwa, zrajdowali sobie.
Kurwa, tu kolejne dwa lispaki. Grizzly. Damn!
Niedźwiedź gryźli.
Tu jest jakieś łóżko. Już nie ma.
Niszcz, niszcz, niszcz. Nice.
Ja pierdolę. Pick up.
Amfibię najlepiej by było wysadzić.
Coś płynie.
Tak, słyszę. Już?
Wychodzę.
No kur... Adi, przed bazą jest.
Już go nie ma.
Umarłem. Ja pierdolę.
Oni są jacyś kurwa nieśmiertelni.
Zostawiliście drzwi otwarte do bazy, wiecie, że to
Wiem.
No, bo umarliśmy w
najgorsze.
Ale śluza.
środku.
Typki u góry, help! Leży, leży, leży.
Nie mamy jak pomóc aktualnie.
Pod bazą mojej temy są.
A na dach trzeba. Nie ma mammo.
Patrzę, czy podbiegają. Podbiegają, podbiegają pod bazę. Wyjdźcie z góry. Typek mnie lutuje. Jest pod bazą, dosłownie pod wejściem.
Właśnie tak mam zamiar.
Jest dosłownie pod wejściem.
Taki mam zamiar.
Ja im jakiegoś maple strike'a, ja mu na pysk wychodzę tylko z góry.
Jeden leży.
Z góry wali.
Aha. Ten, co cię lutował, chyba leży.
Nie, teraz leży.
Leży. By nie mieli wyjścia.
Ty!
Ale to musisz...
Wywalili górę. Włącz wieżyczkę.
Dobra, jedna poszła.
Włącz wieżyczkę.
Jeszcze nie. Oni z tamtej strony wysadzają, z drugiej strony
Nie wywalili chyba.
Tam
wysadzają.
Obserwuję ich, obserwuję ich.
jest dach wywalony.
Ja ich widzę. Ja jestem na górce.
Dobra, jeden się wychyla z łbem. Oni widzą, oni mogą wtedy zobaczyć, co jest w bazie w środku?
Ich tam jest... Nie. Nie.
Nie ma takich sposobów?
Raczej nie. Znaczy jest sposób, żeby patrzeć przez ścianę, ale...
Ale nie przez podłogę, można przez róg patrzeć tylko. Tu nie mieli jak zbytnio.
Coś widać, bo teraz próbuję łeb wystawić na ścianę.
Leżą, leżą i się patrzą, leżą i się patrzą.
Nie, oni nie widzą przez podłogę.
Jeden jest w środku przy drzwiach. Nie mówię, że o podłodze, mówię o drzwiach. On stał tutaj, wychyla łeb tu, o widzisz?
Zobaczę, co oni wysadzili.
No i oni coś robią. Przy drzwiach jest większość.
Czyż to wieżyczka agrowała, czy oni coś podkładali?
Pięciu jest.
Ja nie wiem, gdzie jest blowtorch widzę, to jest problem.
Jak było piknięcie, to możliwe, że C4.
U góry jest. Nie, na dole jest.
U góry.
Tam gdzie ten. Gdzie te taśmy kleje.
Ej, uciekają, uciekają, C4 leci, C4 leci, kurwa.
Strzałkę wyżej.
Nie, nie wiem.
Nie.
Odchodzą, pięciu stoi na dachu. Tak.
O kurwa.
Mówiłem.
Wiem, co wysadzają.
Wysadziło coś?
Nie, chyba nie. Masz tego blowtorcha?
Nie mam właśnie.
No na dole jest! Nad skrzynką z klejami. Tam jest blowtorch. 84, ja wiem, co oni wysadzają. Oni wysadzają tak, że sobie do śluzy wpadną.
Nad skrzynką z klejami?
Tak.
Dobra, widzę.
Naprawdę.
Co oni?
Tu mogą rozwalić, z boku.
Albo z tyłu, nie? Nie mogą przyjść do Jarka.
Nie, tam jest ściana full.
Tam jest ściana full.
Oni tą tu z boku. Właśnie.
A przód się trzyma? Jak oni to z boku rozwalą, oni nic nie zrobią kompletnie.
No, będziemy mogli tylko sobie do nich ładować.
No nie, bo nie mają jak przeskoczyć.
<laughs> Nie wiem właśnie.
Chyba jo, co? Bo będzie walił w nich. No, przestawię szybko.
No to...
Co ja... Czy ja widziałem broń na dole? Ej, oni mogą na dole być. Czy oni nie rozwalili podłogi czasami?
Na dole? A nie wiem.
Mamy tutaj te słabe. Ja widziałem typka z tekstura przenikała na dole. Oni chyba biegają na dole. Istnieje duża szansa, że nam flagę tam zniszczyli. Stójcie w miejscu, nie ruszajcie się.
Nie pierdol, że nam podłogę
Biegają na dole, biegają na dole, biegają na dole w tym korytarzu.
Dobra, ja robię flagę i stawiamy ją tutaj.
100%.
Trzeba tą kładkę brązową na dole zdjąć.
Ona nam nie będzie potrzebna.
No nie.
Nie, tylko żeby nikt nie wpadł, bo wtedy tylko home.
No koniec, nie?
Masz, Jarek, rób wajery.
Czekaj. Już, ja tylko zdejmę to przejście.
Może sandbaga najpierw ściągnie.
Szybko, bo flagi nie mamy z tyłu, zaraz tam coś rozjebią.
Już, zdejmuję to tylko.
Sandbaga może ściągnij najpierw.
Restart serwera.
I gdzie ją postawić teraz tak, żeby z tyłu stała?
No to w środku. A ty tu chcesz postawić. To postawię tutaj, no. Bo tę ścianę mogę naprawiać, tu.
Co oni rozwalają? Przecież HP się nie traci.
Dobra.
Flagę chyba, flagę ciężko się rozwala.
Może.
No, tak jak mówiłem, na dole są, bo flagę nawala. Czyli rozwalili tutaj podłogę.
Macie nierową bazę, to macie bana. Już za chwilę nieoczywiste
6 na 6, koleżko.
Co? Przepraszam, jaką mamy bazę?
6 na 6, koleżko.
Co, pogubiliście się, czy o co wam chodzi? Nie dajecie rady na rajdzie, to szukacie jakichś wymówek do bana? Jak to wszystko jest legalnie, pięknie zrobione? Regulamin to wyczytaliście, zanim w ogóle zaczęliście o banie cokolwiek mówić?
Możecie jeszcze raz?
Nie, a co, nie macie jak wyjść, chłopacy? Tam z dołu?
O, tutaj widzę jakiś kozak przed drzwiami stoi. Amunicji masz dużo.
Oni shotguny mają.
No, z shotgunami nie możemy, nie mamy.
Nie mamy szans.
Jesteś oczek jedny.
Kurde, ta flaga tu w gównianym miejscu stoi.
Ona tak ma stać, bo to jest skill. Nawalałem do
Oni chyba...
Podłogi niszczą.
No.
Loguję. Żeby mnie nie rozwalili, ja stoję na fladze.
Na fladze to nie, oni walą tam w rogu. Jak coś, to im najda wrzucę od razu.
Jak to
A, uważaj tam, widzę.
8% tylko wziął.
Nie naprawię tego blowtorchem, nie?
Nie wiem, spróbuj. Drewna nie wiem.
8% tylko rozwalili?
Nie, drewna się nie da. Chyba. Masz hitmark? Połóż się może, albo kucnij, może nie sięgasz.
Nie mam. Ty mogę?
<laughs>
<laughs> O kurde. Wystawałem. Ciężko mi tak naprawiać, bo by mnie zabili prawie.
No. Nie, na kucka wystarczy chyba. Bo żeś się położył aż.
O, podchodzi kolejny pajac.
No wyłaź, jak taki kozak jesteś.
No ale rajd polega na tym, że to wy wchodzicie, a nie my wychodzimy.
No ale rajd polega na tym, że to wy wchodzicie, a nie my wychodzimy.
Wiem, co zrobię, jestem pieprzonym geniuszem.
Co? Czekaj.
Druga APC jedzie. Czołg, a, fajnie.
Czołg! Oni go kupili, nie? Bo ja nie wierzę, żeby ten...
Gdzie jedzie czołg?
No stoi pod bazą.
Stoi.
Do czołgu trzeba
Dobra.
Przygotuj blowtorcha już, ale
mieć rakiety, nie?
Przyjmijmy.
odsuńcie się może od ścian, bo ja nie wiem co to...
<laughs>
Pierdolę. Wlazł chyba na tego. Tylko.
Ale
Zaraz będzie strzelał.
To się nie...
rakieta z czołgu mało bije.
Naprawiaj, naprawiaj!
Nie żyje!
Jarek leży. 50%, no kur... Daj mu ten.
Masz Jaro, naprawiaj.
Weźmy we trzech naprawiajmy, idę po kolejny.
A nie ma w jakimś kicie? Supply czy...
Nie, chyba nie.
<laughs> Ja naprawiam ścianę teraz.
Ja okno.
<laughs>
Granat. Zobaczcie, czy na dole nie ma.
Podłoga może laga mała.
Nie robią w ogóle obrażeń, w ogóle.
Ale oni strzelają w dół, nie w górę, wiesz?
W dół mogą walić, no.
Nie, w okno walił, bo widziałem, jak procenty schodzą.
Ej, tu podłogi mają 50 i 60.
A jakby tak naprawdę spróbować te drzwi postawić tą podkładkę?
Co oni walą?
No tutaj. Grizzly to jest.
Ej, a próbujemy z góry ich...
To Grizzly może ściany rozwalać.
Spróbujemy ich z góry zabić?
Ich jest za dużo, no ale można.
No ilu ich jest teraz? Dwóch?
Dobra, wyjdę. Dajcie mi to zrobić, najwyżej się wywalę.
Gdzie ty chcesz wyjść?
No żeby ich spróbować zabić.
Na górę.
Aha.
O Jezus, prawie spadłem.
Doczekaj, do czołgu wlazł.
Czekaj. Bo jest w czołgu jeden typek. Odjeżdża tym
Widzę, widzę, widzę.
Ale to nic, jeden się patrzy na niego, dawaj.
czołgiem.
Skakuj.
Teraz, teraz. Czekaj, nie.
Czekaj.
Jest, zachowa się za furą, skacze sobie. Teraz leży. Zaraz ci powiem kiedyś róg. Odwrócił się teraz. Ale leży dalej przy amfibii.
<laughs> Pan jego jak się skrada, widać go po suficie.
Leży przed nią. Leży przed nią. Leży przed nią. Cały czas. Nie wiem, czy cię nie widzi. Oby nie.
Wsiadł.
O, odjedź, wypierdalaj.